Czy każdy może osiągnąć dochód pasywny, inwestując na giełdzie? Uważam, że tak i w tym wideo chciałbym Ci przedstawić dwie strategie, dzięki którym możesz zbudować ten dochód pasywny, zaczynając od nawet i tysiąca złotych miesięcznie. Oglądaj to nagranie do końca, żeby poznać najlepsze strategie i sposób, który pozwoli Ci zwiększyć i osiągnąć wyższe wyniki finansowe. Pamiętam, jak pierwszy raz, gdy zaczynałem w ogóle inwe- interesować się inwestowaniem, biznesem, usłyszałem, że można zarabiać pieniądze tylko i wyłącznie na inwestowaniu na giełdzie. E, kupując, posiadając akcje, czy to na wzroście ich wartości, czy to na wypłacie dywidendy, możesz zarabiać bez chodzenia do pracy, bez pracowania na etacie. I wtedy w mojej głowie pojawiła się piękna wizja, że też chciałbym to zrobić, że świetnie byłoby móc nie pracować, a jednak zarabiać pieniądze. Jednak to są tylko wizje i w rzeczywistości wygląda to trochę inaczej, bo wymaga albo sporego kapitału, albo też kilku, czy nawet kilkunastu lub kilkudziesięciu lat, w zależności od tego, jaką strategię podejmiesz. Ale spokojnie oglądaj to wideo do końca, a poznasz bardzo proste strategie na to, jak możesz to zrobić, wymagające oczywiście cierpliwości. A o cierpliwości też niedawno nagrałem film, więc możesz go sobie zobaczyć tutaj. Będziesz miał przypięty link. I z tą wizją, która mi się tutaj w głowie zarysowała, wiąże się oczywiście też pojęcie dochodu pasywnego, czyli tak naprawdę dochodu, który dostajemy co miesiąc, co roku, co tydzień. Wszystko to zależy od tego, z czego ten dochód pasywny posiadasz, nie wkładając w to tak naprawdę pracy, czasu, energii i siły. Najczęściej jednak z dochodem pasywnym kojarzą nam się nieruchomości, gdzie kupując nieruchomość pod wynajem najczęściej co miesiąc najemcy płacą czynsz właścicielowi i będąc właścicielem takiej nieruchomości możesz dostawać regularnie z góry określony czynsz od tych najemców. Ale wiadomo, nie dość, że wymaga to odrobiny pracy, bo jednak takiego najemcę musisz znaleźć, no to najważniejsze i przede wszystkim to wymaga to dużego kapitału, bo tak naprawdę, żeby kupić sobie jedną nieruchomość bez kredytu, no to potrzeba kilkaset tysięcy złotych na start,
Oh shit.
co nie jest osiągalne dla każdego. A z drugiej strony y, mogę przytoczyć bardzo zabawny przykład y, różnego rodzaju tajemniczych inwestycji, które pewnie mogły Ci się pojawić w internecie, o których mogłeś od kogoś usłyszeć.
Przyda.
Y, I są to różnego rodzaju jakby magiczne tutaj sposoby, strategie, które na przykład dają jeden procent zysku dziennie, wystarczy tylko zainwestować, ktoś tam będzie pomnażał ten kapitał, czy to jest jakaś super cudowna inwestycja. No i oczywiście, jak sobie zainwestujesz, mm, mając zysk jednego procenta rocznie, to z tysiąca złotych po dwóch latach będziesz miał niecałe półtora miliona na koncie. Ja się pytam, gdzie są ci milionerzy? Bo jedyne, co dają ci takie tego typu inwestycje, to gwarancja tego, że zostaniesz oszukany albo stracisz te pieniądze. Okej, ale pomijamy te przykłady, o których Ci przed chwilą powiedziałem i wracamy do głównego tematu tego filmu, czyli budowanie dochodu pasywnego z inwestowania na giełdzie, którego istotną zaletą jest to, że można zacząć z niewielkimi kwotami, bo tak naprawdę można zacząć od tysiąca złotych, od dwóch tysięcy, pięciu tysięcy złotych na start. Oczywiście tego typu inwestycja nie sprawi, że po miesiącu czy po tygodniu rzucisz pracę i będziesz sobie odpoczywać na wakacjach na Karaibach, ale mając odpowiedni plan i zostawiając łapkę w górę pod tym filmem, zobaczysz za moment dwie strategie, które tak naprawdę przy inwestycji około tysiąca złotych miesięcznie, po piętnastu latach inwestycji, po piętnastu latach realizacji takiej strategii są w stanie wypracować dla Ciebie zysk od tysiąca do nawet trzech tysięcy złotych miesięcznie, ale oglądając ten film do końca pokażę Ci też, w jaki sposób możesz drastycznie zwiększyć te zyski, więc przechodzimy do konkretów. Pominę tutaj najpopularniejszą strategię inwestycyjną na świecie, na rynkach finansowych, czyli kup i trzymaj, żeby uzyskać wzrost na wartości tego kapitału i sprzedać te inwestycje, te akcje. A skupię się tutaj na inwestowaniu w akcje dywidendowe czy też w rejty, które zaraz omówię na konkretnych przykładach i pokażę.
Dobrze, tak więc w wariancie numer jeden skupimy się na inwestowaniu w najpopularniejsze i najlepsze spółki dywidendowe na świecie, czyli tak zwanych arystokratów dywidendowych. W skład tego typu spółek wchodzą na przykład e, firmy Johnson and Johnson, czy takie, które być może kojarzysz z produktach, które kupujesz i stają się one arystokratami, ponieważ mają regularnie wypłacaną dywidendę przez nawet kilkadziesiąt lat. Ta dywidenda też z roku na rok jest zwiększana. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, o co dokładnie chodzi, ale być może nagram o tym film, więc jeśli jesteś zainteresowany, to możesz zostawić komentarz, że ciekawią Cię dywidendowi arystokraci, ale my przechodzimy do naszego przykładu. Tak więc oczywiście jako depozyt początkowy ustalamy tysiąc złotych.
I dodatkowo, jak widzisz, mamy dwanaście tysięcy złotych dodatkowo dokładane rocznie, czyli po tysiąc złotych każdego miesiąca dokładamy do naszego portfela inwestycyjnego. Oczywiście ustawiłem podatek minimalnie wyższy, który wynosi dziewiętnaście procent. Można go uniknąć, zakładając konto I K E lub I K Z E. I w kolejnych polach możesz zauważyć, że ustaliłem średnioroczny procent dywidendy na poziomie cztery przecinek trzy procent. Możesz to zrobić, inwestując w kilka spółek, w kilku arystokratów i wyciągnąć mniej więcej średnią poziom dywidendy na tym poziomie lub zainwestować w E T F, który właśnie skupia się na spółkach dywidendowych i też one średnio płacą cztery procent tej dywidendy. Ustawiłem również d-, około dwa i pół procent rocznego wzrostu samej dywidendy i też dwa i pół procent rocznie wzrostu samej wartości akcji. I w tym momencie możesz zauważyć tutaj podsumowanie każdego roku. Yy, Dla tego przykładu jest to piętnaście lat. Po piętnastu latach będzie to niecałe dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych i jak widzisz, e, roczne dywidendy będą wtedy na poziomie jedenaście tysięcy sto czterdzieści dwa złote. Tutaj są dolary, ale te wszystkie kwoty podawałem w złotówkach, co daje niecałe tysiąc złotych miesięcznie. No bo oczywiście z tych spółek te kwoty są wypłacane co kwartał, więc co kwartał dostawałbyś około trzech tysięcy złotych i da ci to dodatkowy dochód na poziomie niecałego tysiąca złotych miesięcznie. Natomiast z roku na rok te zyski, ta dywidenda będzie też większa, tworzy się efekt kuli śnieżnej i jak możesz zauważyć, zaledwie pięć lat później, czyli po dwudziestu latach takiego inwestowania, cały zgromadzony kapitał będzie już wynosił prawie dwa razy tyle, czyli ponad czterysta tysięcy złotych, a roczna dywidenda będzie wynosiła niecałe osiemnaście tysięcy złotych rocznie, co daje około półtora tysiąca złotych dywidendy miesięcznie.
Nice.
Więc tak naprawdę czym dłużej, z każdym kolejnym rokiem inwestowania, tym więcej zyskujesz, tym twój kapitał rośnie bardziej i tym też dywidenda jest coraz większa, wypłacana rok do roku.
Pamiętaj, że obydwa omówione przypadki tak naprawdę bazują na danych historycznych. Nie wiadomo, czy w przyszłości nie zmienią się na przykład wysokości wypłacanych dywidend. Duży wpływ tutaj też ma na finalny wynik wzrost wartości tych akcji, który nigdy nie jest pewny i mogą być lata, gdzie te akcje będą mocniej rosły na wartości, mogą być lata, gdzie one będą spadały na wartości, więc to wszystko jak w inwestowaniu wiąże się oczywiście z ryzykiem.
Ale też, jak widziałeś na tamtych przykładach, duży wpływ na to wszystko ma również horyzont czasowy, bo wystarczy pięć lat więcej i te wyniki zmieniają się prawie że dwukrotnie. Ale do każdego z tych elementów możesz również dodać dodatkowe nawet kilka procent zysku rocznie dzięki wystawianiu opcji, które możesz dodać do każdej strategii. Ja opcje wystawiam regularnie, co opisuję w newsletterze Investors Coffee Club, na który możesz zapisać się klikając sobie w link w opisie tego filmu. Możesz tam dołączyć. Ja raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, w zależności od tego, kiedy zawieram takie transakcje, wysyłam update z dokładnym omówieniem, jak to robię i w jaki sposób zyskuję dodatkową gotówkę do swojego portfela inwestycyjnego, więc mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Być może widzimy się na newsletterze, a ja zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym filmie.